Zapraszam Cię do rozmowy o czymś takim, co jest niewidoczne gołym okiem, ale wpływa w każdej sekundzie na Twoje życiowe wybory. Mówię teraz o zapisach w Twojej pamięci komórkowej, które zabraniają Ci odpoczywać bez poczucia winy. Wyobraź sobie, że Twoje ciało to jest taki ogromny zbiór komórek, a każda komórka ma swoją historię, swój własny dysk. A na tym dysku są zapisane wszystkie Twoje doświadczenia oraz doświadczenia Twoich przodków. Ich historie, ich przekonania, ich wierzenia. Bo nasze ciała i systemy nerwowe niosą nie tylko to, co się faktycznie przydarzyło nam, one noszą także to, co wydarzyło się komuś innemu.